Jak Państwo widzą, Dąbrowska Straż Miejska została wyposażona w nową parę oczu. Dzięki systemowi monitoringu będziemy dokładnie wiedzieć, co dzieje się wewnątrz samochodu, jak i na zewnątrz. Dąbrowska Straż Miejska w swoich pojazdach została wyposażona w nowy monitoring.
Tak, tak jak już w zasadzie można powiedzieć, że jest to na życzenie funkcjonariuszy, którzy czuli, że, że chcą być transparentni w swoich wypowiedziach, w swojej, w swojej działalności. Nie chcą niczego ukrywać. Każda interwencja jest rejestrowana y, przez system monitoringu. Y, pojazdy wyposażone są w trzy kamery. Jedna kamera obserwuje na zewnątrz pojazd, druga kamera obserwuje wnętrze pojazdu, tutaj gdzie prowadzona jest rozmowa z ewentualnym sprawcą wykroczenia, i trzecia kamera znajduje się w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych.
Po co zainstalowano ten system, no i jaki jest cel jego działania?
Tak jak wspomniałem, głównymi inicjatorami założenia systemu w pojazdach byli sami funkcjonariusze, którzy nie chcą być pomawiani o jakieś y, zachowania niezgodne z prawem, w tym korupcyjne i tym podobne. System ma zapewnić bezpieczeństwo funkcjonariuszom, jak również wszystkim petentom, wobec których interweniują funkcjonariusze. Wszystko jest nagrywane, jest rejestrowane. Przez trzydzieści dni utrzymujemy to na dysku twardym.
Widzimy tutaj jedną z kamer. Ona może śledzić nie tylko wnętrze, ale również drogę, tak?
Tak, tutaj na monitorze widać, jest widoczny obraz, który rejestrują kamery. Możemy zmieniać sobie ten obraz, możemy widzieć w tej chwili to, co przed pojazdem się dzieje. Jest to bardzo przydatne podczas ewentualnej kolizji pojazdu służbowego, kiedy przemieszcza się na, na sygnałach i tym podobnych sytuacjach. Drugie, drugie miejsce w tej chwili widzimy tutaj nas wszystkich wewnątrz pojazdu i tak jak mówię, trzecia kamera, która rejestruje ewentualnie zachowania osób przewożonych, transportowanych w pomieszczeniu do tego przygotowanym.
Czy to jest pionierskie rozwiązanie, czy powiedzmy policja bądź Straż Miejska w innych miastach również korzysta z tego typu monitoringu?
Nie wiem, jak wygląda to, jeśli chodzi o inne straże miejskie. Jeśli chodzi o policję w Dąbrowie, to dysponuje pojazdami, które wyposażone są również w rejestratory. Są to rejestratory, które służą przede wszystkim do kontroli prędkości pojazdów, ale są to wideorejestratory, rejestrują również wnętrze pojazdu i całą rozmowę, cały przebieg interwencji, która odbywa się po zatrzymaniu pojazdów.
A czy do tej pory zdarzyło się tak, że no, w sytuacji kryzysowej mm, tego typu monitoring sprawdził się?
To znaczy tak, samo zachowanie petenta jest od razu całkowicie inne. Widzimy, że to tylko sama informacja wsiada do radiowozu, jest informowany o tym, że interwencja jest rejestrowana. Momentalnie nabiera kultury.
Zainstalowanie monitoringu w pojazdach Straży Miejskiej to skuteczna broń. Każde zachowanie, zarówno ze strony funkcjonariuszy, jak i zatrzymanego, może zostać właściwie ocenione.